Szósty dzień naszego daily vlogowania. Zaczynamy wyskokowo. Dzień dobry, witamy na szóstym dniu naszego majówkowego daily. Zobaczcie, co dzisiaj dla was przygotowaliśmy. Jesteśmy na szczecińskich Jasnych Błoniach. Za nami rozpościera się widok na szczeciński jarmark, który trwa przez całą majówkę, a my idziemy przed siebie. Dzwony właśnie wybijają godzinę dwunastą, a my w tle słyszymy hejnał Szczecina, który jest odgrywany z budynku Urzędu Miasta.
Ale fajnie można sobie posiedzieć na trawce, nie?
Można się poopalać, skorzystać z tego, że jest piękne słońce.
Nie wiem, czego to są krzewy, ale bardzo ładnie wyglądają. Jeszcze z urzędem w tle.
Możemy skorzystać z tego jako pięknego tła do zdjęcia.
Na jarmarku w kolejny dzień dalej tłoczno.
A jeżeli chcecie zobaczyć film, na którym mówimy więcej o tym jarmarku, znajduje się w prawym górnym rogu.
Nie ten róg.
Bez kitu, odwrotnie!
<laughs>
Znajduje się w prawym górnym rogu.
O! <laughs> Wygląda jak zabawka, nie? Z Hot Wheelsów.
Patrzę też na te koła, to jestem prawie pewien, że on by pod pionową ścianę mógł wjechać, jakby się postarał. A my znajdujemy się już tuż przed Szpinakowym Pałacem, czyli Urzędem Miejskim w Szczecinie. Dół budynku posiada okiennice, które są chronione kratami i to jest wszystko po to, żeby urzędnicy, którzy tutaj pracują, nie mogli uciec na jasne błonia i odpoczywać. Oni muszą pracować, nie ma odpoczynku.
Tu kiedyś była fajna fontanna, ale widzę, że nie działa.
W tym momencie została bardzo fajna muszla. Przechodzimy do kolejnych widoków. Znajdujemy się od wewnętrznej strony Urzędu Miasta, można powiedzieć na dziedzińcu. Przed budynkiem znajduje się fontanna. Widzę, że jest jeszcze wyłączona.
Na święta majowe urząd także został przyozdobiony, jak wiele miejsc w centrum i na obrzeżach miasta. Naprzeciw budynku Urzędu Miasta znajduje się rzeźba Gryfa. Została tutaj przeniesiona, ponieważ niedawno stała kawałeczek dalej, nie była położona w centrum. Teraz jest w pięknym kadrze na wprost Urzędu Miasta. Kto powiedział, że natury nie może być w centrum miasta? Oprócz ptaków pływają tutaj także ryby. Co ciekawe, jest to basen przeciwpożarowy, więc no, w razie pożaru nie wiem, co by się stało z tymi rybami. No jak tak patrzę, to ja widzę całą ławicę tutaj. Może te ryby nie są duże, ale jest ich dużo. Kania! Nie wiem, jak dobrze będzie widać, ale w tym roku nad Szczecinem bardzo często można zobaczyć krążące orły czy sokoły. My mówimy na to kania. Jest taki gatunek ptaka wędrownego z rodziny sokołowatych? Nie wiem, ale one polują na jakieś małe zwierzątka i krążą nad miastem. To jest ciekawe. A co my tu mamy? Czy my na pewno jesteśmy w Szczecinie? Mi to te wygląda jak jakiś Paryż, ale ja się nie znam. Takie atrakcje znajdują się na ulicy Monte Cassino. Jeżeli chcecie zobaczyć to sami, możecie przyjść. Znajduje się to tuż obok Placu Szeregu.
Kwiaciarek dzisiaj tylko część otwarta.
Dałbym sobie rękę uciąć, że któraś z kwiaciarni zazwyczaj jest otwarta. Czy święto, czy Nowy Rok, czy niedziela. Jeżeli potrzebujecie kupić kwiaty dla kogoś, czy na prezent, to praktycznie zawsze je tutaj dostaniecie. A my teraz idziemy ulicą Wojska Polskiego, która niedawno przeszła modernizację.
Kiedyś to tu był tylko beton i ulica, a teraz takie ładne drzewa posadzili i od razu posadzili takie duże drzewa, które się prawie na pewno przyjmą, a nie jak często takie malutkie, co to od razu ginie.
Są też ławeczki.
No właśnie, tak jak mówiłeś, są też ławki, można usiąść, można się zatrzymać na chwilę. Zrobiło się o wiele przyjaźniej dla spacerowiczów, nie tylko dla aut. A parking dalej jest, dalej są miejsca dla aut. Kierowcy nie zostali pominięci.
Fajnie jest widzieć, jak się tu kiedyś mieszkało, że wszystkie te ulice w okolicy powoli są odremontowywane, ruch jest uspokajany. Wygląda to coraz ładniej, coraz przyjemniej się tu spaceruje. W Szczecinie obowiązkowym punktem wycieczki jest pasztecik szczeciński. <laughs> Tradycyjne danie każdego paprykarza.
Pytanie, czy otwarty?
Myślę, że nie. Niedzielę i święta nieczynne.
A my siedzimy teraz przy jednej z najstarszych pizzerii w Polsce. Niewątpliwie, ponieważ ta pizzeria za nami działa tutaj od czterdziestu sześciu lat.
Widzimy też miejsce, gdzie kiedyś była tak zwana ściana płaczu. Fontanna. Fontanny już nie ma. W jej miejsce powstała taka konstrukcja, z której też leci woda. Czy jest to fontanna? Ciężko powiedzieć.
Ej, zobacz, tam są skrzydła namalowane.
Gdzie? A, tutaj. To jest chyba mozaika. Mozaika i, i fajny złombol. Co ma w środku?
Zderzak. Warto pokręcić się tylnymi częściami ulic, warto wejść w niektóre podwórka, ponieważ można zobaczyć takie piękne rzeczy. Ciekawe, czy to ma coś związanego z tym, że obok znajduje się drukarnia.
Wiesz co, ja tak widzę, że P wygląda trochę jak Peweks. Może to są litery z nazw firm, które są na mieście.
Spójrzmy na S, czy wygląda jak z połem. No niekoniecznie.
Bardziej D wygląda jak zespołem, nie?
D wygląda jak taki neon, co nie? Albo jak wąż.
Tak, no dlatego pomyślałam o Społem.
A wspomniana mozaika znajduje się przed takim oto budynkiem. Jeżeli ktoś z Was chce tutaj trafić, to starczy wejść w bramę, w której pokazywaliśmy Wam skrzydła. Znajduje się ona dosłownie naprzeciwko pizzerii Piccolo. A my wchodzimy w tunel i wracamy na Aleję Wojska Polskiego. Jedną z ciekawostek, którą można zobaczyć na odremontowanej Alei Wojska Polskiego, jest dawny przystanek tramwajowy. Podczas przebudowy odkryto szyny, które znajdowały się pod warstwą asfaltu i ich fragment został zostawiony jako w pewnym sensie hołd dla dawnego przystanku tramwajowego, ponieważ w dawnych latach tutaj przebiegała linia tramwajowa. Jak przystało na zabytkową aleję, są także zabytkowe gołębie.
One myślą, że my coś mamy.
O, to dziad jeden.
No chodź, chodź, ja widzę, że on jest oswojony. O, dawaj. On próbuje. No widzę, że się patrzy. No.
Mamy gołębia już oswojonego.
<laughs> Tak.
Tamten też jest taki brązowy trochę.
Brązowy trochę.
<laughs> Teraz spojrzał, że na ręce nic nie ma i zrezygnował.
I odleciał. <laughs> W środku odcinka Alei Wojska Polskiego. Oj, pan po, rowerem po szkle przejechał.
Tak się pan na nas zapatrzył, że aż po szkle przejechał.
<laughs>
<laughs> Ja tak się nie spodziewałem takiej sytuacji, że ktoś może najechać na szkło, że aż się zdziwiłem. Tak wygląda nagrywanie w środku miasta.
To rondo było kiedyś zwykłym rondem, przez które nie można było przejść. Został tutaj zaprojektowany taki plac z przejściem, który fajnie łączy deptak z kolejną częścią ulicy Bogusława. I, i tyle się dzieje, że tyle mogę powiedzieć. To szkło jest tutaj yy, gwoździem odcinka, jest szkłem odcinka.
Możemy się przesunąć o kawałeczek. To szkło tutaj po prostu przyciąga różne dziwne rzeczy, które się dzieją wokół tego szkła. Nie wiem, po prostu niektórzy mają parcie na szkło, jak to się mówi.
<laughs> Dzisiaj ma być burza po południu. Ja nie wiem, czy my zdążymy nagrać ten odcinek.
No w najgorszym wypadku będziemy cali przemoczeni.
Na środku ronda znajduje się bardzo ważna skrzynka przerobiona na tramwaj.
Jeżeli ktoś chce zostać motorniczym, to może wsiągnąć pierwszy krok, czyli próbować wejść do tramwaju.
A co jest z tyłu? A, jest narysowany tył tego tramwaju. O, te jakie fajne. O, jakie to miękkie. My byliśmy dziećmi, to nie było tak kolorowo z tym podłożem, nie?
Nie sądziłem, że jako dorosły będę tak się dobrze bawił w takim miejscu.
<laughs>
Od alei, na której jesteśmy, odchodzi ulica Bogusława, na której znajduje się sławny deptak Bogusława. Jeżeli chcecie zobaczyć o nim więcej, link do filmu znajduje się tutaj.
To fajnie wygląda, jak ludzie sami wywieszają flagi. Już tak w ogóle na takim bloku to jeszcze inny klimat jest.
Ja też spojrzałem na te jednoosobowe balkoniki, które chyba służą głównie po to, żeby wyjść, zapalić papierosa albo no nie wiem, co można z niego jeszcze zrobić.
To jest chyba słonecznik? Albo jakaś coś z ogródka działkowego jakby. Ktoś poznaje, co to jest za roślina?
W części alei znajdującej się bliżej bramy portowej, jeżeli zajrzymy w podwórze, zobaczymy dawny budynek należący niegdyś do kina Kosmos. Na budynku znajduje się piękna mozaika. Tuż obok kina Kosmos znajduje się budynek, który coś mi przypomina. Czy wy widzicie też ten kształt? Czy przypomina on wam statek? A stąd pyszne wyszli. A my zbliżamy się już do początku, albo jak kto woli końca Alei Wojska Polskiego. Przed nami jeszcze jedna rzecz, która jest na samym końcu, czyli Kino Pionier. Kino Pionier to najstarsze działające kino na świecie.
W ostatnich latach z powodu wiadomo czego kino miało problemy z funkcjonowaniem i prawie upadło. Obecnie kino to należy do Stowarzyszenia Kin Studyjnych i przetrwało trudne czasy. Na samym początku Alei Wojska Polskiego znajduje się filia Biblioteki Miejskiej, która łączy w sobie bibliotekę, ale równie często organizuje różnego typu wystawy. Tutaj mamy wystawę prac malarskich. Który obraz się Wam podoba najbardziej? W końcu mamy też tutaj po drodze. Słyszeliśmy o tym lokalu, ale nigdy tu nie byliśmy. Lokal z jedzeniem syczuańskim. Mamy menu, teraz zobaczymy, co tu mają ciekawego. Dania tutaj dzielą się na cztery rodzaje. Mamy tutaj przekąski, rodzaj zupy z makaronem, pierożki wonton oraz dandan, czyli rzemieślniczy makaron pszenny. Zawiewa, ta burza chyba coraz bliżej i chyba naprawdę będzie.
Zobaczymy, czy zdążymy zjeść przed burzą.
<laughs> Ale ładnie zapachniało z tego lokalu. <laughs> Poczułem ten zapach.
A tak wygląda wnętrze lokalu. My już dostaliśmy jedzonko. Zobaczmy, jak wygląda zupka.
Wow, wygląda świetnie.
A ja mam kaczkę w tempurze.
A z tym się zgadzam w pełni. Własny dom jest wart więcej niż wszystko inne. Ile mamy kroków na koniec?
Kończymy dzień z wynikiem dziewięć tysięcy sto kroków.
A my kończymy nasz film na końcu Alei Wojska Polskiego. Za nami widać widok w głąb na tą aleję. Jeżeli podobał Wam się film, prosiłem Was o zostawienie łapki w górę, zasubskrybowanie naszego kanału, a jeżeli chcecie nas wesprzeć, to w opisie filmu znajduje się link do postawienia wirtualnej kawy. Dziękujemy.